Legnicki sąd przyznał, że związkowcy mieli powody do tego, by zaskarżyć decyzję akcjonariuszy w sprawie mandatów społecznych w nadzorze Polskiej Miedzi.
Niewątpliwie bowiem Zgromadzenie Wspólników pozwanej spółki naruszyło artykuł 14 ust. 2 ustawy o prywatyzacji i komercjalizacji. Po raz kolejny odmówiło powołania do Rady Nadzorczej wybranych przez pracowników przedstawicieli. Nierespektowanie przepisów ustawy nakładających na walne zgromadzenie określone obowiązki niewątpliwie należy ocenić jako naganne. Wprawdzie z uwagi na nietrafne sformułowanie swoich żądań wytoczone przez akcjonariuszy powództwa nie zostały uwzględnione, jednak nie może to skutkować obciążeniem ich sankcją, o którą wnioskuje pozwana.
Sąd mimo wszystko oddalił obydwa powództwa ze względów proceduralnych. Według zapisów, na jakie powoływali się Zbrzyzny i Brus, przysługiwało im prawo do domagania się stwierdzenia nieważności uchwał, nie natomiast ich uchylenia.
Powództwo o uchylenie uchwał jest innym powództwem niż powództwo o stwierdzenie nieważności uchwał. Przesłanki artykułu 422 paragraf 1 i 425 Kodeksu spółek handlowych nie krzyżują się i ewentualne naruszenie przepisów ustawy przy podejmowaniu zaskarżonych uchwał może skutkować wyłącznie stwierdzeniem ich nieważności. Sąd rozpoznający sprawę o uchylenie uchwał nie może jednak bez wyraźnego żądania strony stwierdzić, że zaskarżone uchwały są sprzeczne z prawem, gdyż rozstrzygnięcie takie naruszałoby zakaz orzekania przez sąd ponad żądanie pozwu przewidziany w artykule 321 paragraf 1 KPC.
Na ogłoszeniu wyroku w legnickim sądzie zjawił się Leszek Hajdacki, którego mimo wyboru załogi 19 czerwca 2013 roku walne nie powołało do Rady Nadzorczej spółki.
Znowu mamy rację, tylko że trudno nawet to określić, nie? Bo unieważnienie czy uchylenie, w moim rozumieniu człowieka, który z prawem ma tyle do czynienia, co każdy obywatel, jest nieistotne. Ważne jest, że sąd znowu zauważył, że walne zgromadzenie w sposób rażący naruszyło prawo.
Związkowcy zapowiadają apelację w tej sprawie.
Oczywiście, że będzie. Ja myślę, że problem nie dotyczy problemu tego wyboru. Problem dotyczy funkcjonowania ustawy w Polsce i respektowania prawa przez organy państwowe.
Hajdacki również składał pozew w tej sprawie. Wyrok sądu zapadnie w najbliższy piątek.
Wywóz odpadów, selektywna zbiórka odpadów, utrzymanie czystości i porządku. MPO. Dbamy o środowisko.
RTBS oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie www.rtbs-lubin.pl lub pod numerem telefonu 76 746 32 55. Sprawdź naszą ofertę.